Co zrobili twoi rodzice w dniu twoich dwudziestych urodzin? W dniu moich dwudziestych urodzin przy śniadaniu ojciec wręczył mi nakaz eksmisji. To nie był żart. Prawdziwy dokument. trzydzieści dni na opuszczenie domu. Z moim imieniem na górze. Mama siedziała obok, mieszała kawę, nawet na mnie nie spojrzała. Masz dwadzieścia lat, powiedział ojciec. Czas zacząć samodzielne życie. Byłem w szoku. Pracowałem dorywczo, opłacałem swoje rachunki. Nie klepaliśmy biedy. Zapytałem, czy coś zrobiłem. Mama odpowiedziała tylko, twój ojciec uważa, że na tym kończy się wychowanie. Wiedziałem, że nie chodzi o mnie. To było coś więcej. Zamieszkałem u rodziny mojej dziewczyny, Sary. Jej rodzice pozwolili mi zostać w pokoju gościnnym. Czekałem, aż ojciec się odezwie. Nie zadzwonił. Pewnego wieczoru mama Sary, pani Piotrowska, usiadła ze mną. Czy twój ojciec cię kiedyś skrzywdził? Odpowiedziałem, że nie. A mama? Wtedy zrozumiałem. Pani Piotrowska pracowała w szpitalu. Powiedziała, że pół roku temu moja mama trafiła na S O R z wybitym barkiem. Twierdziła, że spadła ze schodów, ale w moim rodzinnym domu nie ma schodów. Mama mówiła mi, że uderzyła się o drzwi garażu. Kazała mi milczeć. Ale kiedy dowiedziała się, że mieszkam u Piotrowskich, poprosiła tylko o jedno, żebym był bezpieczny. Następnego dnia pojechałem do starego domu. Mama otworzyła drzwi z podbitym okiem zakrytym makijażem. Powiedział, że jeśli cię nie wyrzucę, to następnym razem padnie na ciebie. Wszystko stało się jasne. Nakaz eksmisji był desperacką próbą ochrony. Powiedziałem, żeby się spakowała. Wahała się, nie miała dokąd pójść. Uspokoiłem ją. Rodzice Sary już się zgodzili. Po dwóch godzinach ruszyliśmy razem. Ojciec wrócił do pustego domu, została tylko kartka na stole. Jesteśmy już oboje dorośli. To było cztery lata temu. Później wynajęliśmy z mamą małe mieszkanie. Ja pracowałem, ona została opiekunką medyczną. Niedawno zaczęła spotykać się z Robertem. Przynosi jej kwiaty i sprawia, że znowu się śmieje. A ja nadal jestem z Sarą. Ojciec próbował zadzwonić w ostatnie święta. Mama spojrzała na ekran i tylko powiedziała: niektórzy dzwonią, bo są samotni, nie dlatego, że żałują.